Choć jesteśmy w środku pandemii koronawirusa, to Małopolska oferuje nam wiele ciekawych miejsc, w których możemy zapomnieć o wirusie i zjednoczyć się z naturą. Samorząd Województwa Małopolskiego i Małopolska Organizacja Turystyczna zachęcają do odkrywania naszego regionu.
Widzimy bardzo wyraźnie wzrost zainteresowania Małopolską, widzimy odwiedzających Kraków, Zakopane, wiele atrakcyjnych miejsc, widzimy tłumy na szlakach turystycznych, ale pamiętajmy, szanowni państwo, że gospodarka się już nie zatrzyma, a turystyka w Małopolsce to bardzo ważna gałęź. 10% naszego PKB to właśnie turystyka, 100 tysięcy osób zatrudnionych w Małopolsce to jest poważna liczba osób. My nie jesteśmy w stanie pozwolić sobie na to, by turystyka się zatrzymała raz jeszcze. My musimy zrobić wszystko, żeby turyści byli, bo to turyści zasilają naszą gospodarkę.
Województwo małopolskie w ostatnich kilku latach jest najszybciej rozwijającym się województwem w Polsce. To duża zasługa sukcesu, jaki w Małopolsce, a szczególnie w Krakowie, na Podhalu, w innych regionach odniosła turystyka, ale ten sukces, który odnieśliśmy w ostatnich latach, no jest też trochę przyczyną naszych problemów wynikających z ograniczeniami w przemieszczaniu się pomiędzy różnymi państwami, a Kraków i Małopolska szczególnie odniosła sukces w zakresie turystyki zagranicznej.
Program Odkrywam Małopolskę zachęca do zwiedzania i wycieczek także poza sezonem wakacyjnym.
Celem tego konkursu jest organizacja czasu wolnego dzieci i młodzieży, organizacja właśnie wycieczek, tak aby Małopolanie, mali Małopolanie, młodzież szkolna zwiedzała jak najchętniej w Małopolskę. To wsparcie dla młodych ludzi przekłada się równocześnie na wsparcie branży turystycznej.
Tatry, Ojcowski Park Narodowy, Kraków i jego zabytki czy Pustynia Błędowska. To wszystko i znacznie więcej można odkryć w Małopolsce.
Małopolska to najpiękniejszy obszar w naszym kraju, mający naprawdę ogromne możliwości, potencjał i przede wszystkim u nas jest tak, że praktycznie cały rok jest tutaj co robić, co zwiedzać.
Jednym słowem, w Małopolsce każdy znajdzie coś dla siebie. Wystarczy tylko wyjść z domu i otworzyć się na to, co nam oferuje.